My Comments, Marek Strzelczyk, witam wszystkich bardzo serdecznie i bardzo gorąco. Znajdujemy się w zachodnim Londynie, Ealing, Ealing Broadway to właśnie jest tutaj jeden z wielu punktów, gdzie można oddać swój głos. 13 października 2019 roku to data, którą warto zapamiętać, bo to są kolejne wybory, to jest kolejny punkt w naszym życiu, na który nie możemy być obojętni. Dlatego zapraszamy wszyscy, wszystkie partie zapraszają wszystkich Polaków, gdziekolwiek jesteście, czy w Polsce, czy poza granicami, abyście przyszli i oddali swój głos, bo każdy głos jest naprawdę bardzo, bardzo ważny. Setki tysięcy punktów i w Polsce, i w Europie, i na całym świecie, a więc nie możemy przejść obojętnie i po prostu sobie pójść tak po prostu i nie oddać głosu. Ja też już idę oddać głos. Na kogo? Cisza wyborcza, więc nie powiem. Pomyślcie sami.
Easy the vlog. No, wtedy tak chodzi kolejki.
Tak jak przed chwilą zobaczyliście, oddałem swój głos na jedną osobę do Sejmu, na jedną osobę do Senatu i wyszedłem na zewnątrz. Tutaj cały czas ta kolejka, którą też przed chwileczką widzieliście, coraz więcej ludzi przez cały dzień przychodzi o to, aby spełnić swój obywatelski obowiązek i przyjemność i przysługę dla naszego ukochanego kraju, bo chociaż jesteśmy poza krajem, poza Polską, to jednak Polska jest naprawdę nam bardzo ważna i nie jest obca, jest po prostu dla nas najważniejsza. To z Polski wszyscy w Polsce wyrośliśmy i z Polski wszyscy póki co wyjechaliśmy i do Polski pewnie któregoś dnia na pewno wszyscy wrócimy. Tutaj na Ealingu, na Windsor Road, gdzie się teraz znajdujemy, pierwszy raz widzę takie kolejki do głosowania. Jestem w Anglii od 24 lat. Kiedyś na samym początku nie było możliwe, Aby przyjść tutaj głosować, trzeba było jechać do ambasady albo do konsulatu i tam oddać swój głos i tam były takie kolejki, ale mimo wszystko tutaj takie kolejki jak dziś, to ewentualnie możemy zobaczyć w Wielką Sobotę na poświęcenie pokarmów. A dzisiaj są wybory, 13 października 2019 rok i ludzie, którym Polska jest najważniejsza. Kochani, jest bardzo fajnie, jest bardzo dobrze, ale jest druga strona tego medalu. Nie pozwólmy, aby kraj, gdzie sądownictwo, gdzie szkolnictwo, gdzie służba medyczna, gdzie wojskowość praktycznie legną w gruzach, jak się tylko da, mimo że telewizja publiczna mówi nam zupełnie co innego. Uważam Was wszystkich za osoby inteligentne, mądre, wykształcone i pewne tego, czego chcą w życiu robić. Nie wierzcie w to i weźcie wszystko w swoje ręce, a więc jeżeli nie oddaliście jeszcze głosu, zróbcie to jak najszybciej. Niech Polska będzie także i dla Was najważniejsza. Prosto z Londynu, z Windsor Road, z zachodniego Londynu, z miejsca bardzo ważnego dla tutejszej Polonii, dla Was wszystkich. Marek Strzelczyk, My Comments. Zapraszam.